Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj będę przedstawiać to, co się wydarzy w ciągu najbliższego miesiąca, jeśli chodzi o znak zodiaku Byk. Powiem na pewno ogólnie, co się wydarzy. Wybiorę również kartę, abyście mogli się dowiedzieć, czego nie robić, czy rozpoczynać coś od nowa. Również powiem na temat finansów, pracy, powiem też coś o miłości. Wybiorę kartę dla osób 50+, które już skończyły pół wieku i również też na koniec wybiorę kartę wyroczni, żeby dać przesłanie na najbliższy miesiąc dla Was. Chciałam Was serdecznie powitać, również podziękować za wszelkie subskrypcje, za wszelkie lajki. Jest mi bardzo miło. Cieszę się z komentarzy, one też troszkę nakierowują, co oczekujecie ode mnie. Więc na tej podstawie tutaj staram się zawsze dla Was coś rozłożyć. Osoby, które są zainteresowane takim rozkładem indywidualnym, to oczywiście zapraszam do mnie na stronę. Na stronie znajdziecie szereg usług. Również i też na stronie jest wróżka Gaja, to jest moja córka, razem współpracujemy, więc też można sobie coś dobrać w kartach i nie tylko są rytuały i bransoletki szczęścia, które też mam tutaj zawsze i dzisiaj również przy sobie. A tymczasem przedstawię Wam karty. Więc tak, co ogólnie dla byka na ten miesiąc wrzesień, co karty pokażą. Zobaczymy, co będzie ogólnie. Na pewno tutaj będzie trzeba zwrócić uwagę na to, jeśli chodzi o wydatki na dzieci. Osoby, które mają jakieś finanse, mają kłopoty finansowe, przejściowe, więc muszą troszkę się wstrzymać, dlatego że sytuacja w tym miesiącu będzie trudniejsza, będzie więcej wydatków niż przewidywaliście i karty pokazują, że w zasadzie Wasze finanse poprawią się troszeczkę później, więc tu jest bardzo pokazane finansowo dla Was ogólnie na początku. Też jest pokazane, że osoby, które czegoś się uczą, chcą coś osiągnąć, starają się też zdobyć jakąś nową pracę, coś nowego, to też widać, że jest to odpowiedni czas, abyście mogli rozpocząć to realizować. Zresztą jest wiadomo wrzesień, więc wielu z Was na pewno rozpoczyna też naukę, ale też niektórzy mają możliwość rozpoczęcia pracy.
Więc jeśli jest coś nowego, to jak najbardziej jest to dobry czas. Widać też, że sprawy Wam się poukładają, jeśli chodzi o urzędy. Widać, że również będziecie mieli do podjęcia trudną decyzję. Jest to decyzja związana z Waszym życiem osobistym. Będziecie na skraju takiego porozumienia pomiędzy rodziną. Widać w kartach, że może stworzyć się zamieszanie właśnie poprzez dzieci, poprzez jakąś sytuację życiową. I tutaj karty pokazują, że nie należałoby nic zmieniać, nie angażować się w to, tylko po prostu to, co musicie w związku z tym zrobić i zostawić to samo sobie. Na pewno tutaj zostanie to wyjaśnione i tak w późniejszym czasie i na pewno z korzyścią dla Was. Więc jeśli będziecie wprowadzać jakieś innowacje, zmiany, to też będzie miało wpływ na to, że no nie będzie to korzystne. Więc ogólnie Wasza sytuacja we wrześniu jest w miarę dobra. Jedyne, na co trzeba tak zwrócić uwagę, to co powiedziałam właśnie na temat wydatków na dzieci. Natomiast zobaczymy teraz w drugim tarocie, czego nie powinniście robić w tym miesiącu. Zaraz zobaczymy dla Was. Na pewno tutaj są pokazane, jest koło fortuny, więc na pewno nie powinniście w tym momencie ryzykować inwestycje przy tych wydatkach, a będziecie mieli taką możliwość i karty tu pokazują, żeby zwrócić na to uwagę, dlatego że nie będzie to odpowiedni moment, a jeśli już nawet decydujecie się na taką inwestycję, to przemyślcie, czy akurat tą, którą chcecie w tym miesiącu realizować, będzie dla Was dobra. Chyba że jest to zupełnie coś nowego, to warto się z tym troszkę zapoznać, jeśli to jest coś, co nie było w Waszym życiu dotychczas. Zobaczymy, czy powinniście coś rozpocząć od nowa. No tu jest pokazane, że no jak najbardziej, tylko Wasz początek, żebyście mogli rozpocząć coś od nowa, to będzie bardzo trudny. Będzie bardzo trudno Wam osiągnąć swój cel. I tutaj chodzi o cel zawodowy. Więc jeśli idziecie w tym kierunku, który już sobie obraliście jeszcze w poprzednim miesiącu, to warto przeanalizować drogę, bo tą drogą, którą dążycie, nie będziecie mogli osiągnąć w wyznaczonym przez siebie czasie określonego celu. Więc w sprawach zawodowych, czy rozpocząć coś od nowa, to tak, ale zmienić swoją ścieżkę, bo tu najbardziej jest u Was najważniejszy w tym miesiącu system spraw zawodowych. Zobaczymy teraz, jak będą wyglądały Wasze finanse ogólnie, co powinniście zrobić względem finansów teraz w tym miesiącu. Zobaczymy, co tu karty pokażą.
Na pewno widać, że jak najbardziej praca jest stabilizacja, więc widać w kartach, że finanse, to co Wam wychodzi, poprawią się w kolejnym miesiącu. Ten miesiąc jest pokazany początkiem poprawy, początkiem czegoś nowego, czyli dodatkowe zajęcie, które będziecie wykonywać, które jest związane z inwestycją, ale nie tą pierwszą, o której pomyśleliście, przyniesie Wam zyski, ale nie jeszcze w tym miesiącu. Widać, że to będzie za okres około 2 miesięcy. Jednakże widać, że Wasze fundusze będą szły w górę i będziecie mogli mieć taką stabilizację. Niekoniecznie, że do końca roku cały czas, ale na pewno stabilizację osiągniecie, jeśli chodzi o ten miesiąc. Jest też pokazane, że powinniście odkładać. Tu jest pokazana inwestycja w mieszkanie gdzieś za okres 4 miesięcy, więc osoby, które chcą zainwestować w mieszkanie, albo też widać, że będziecie pomagać komuś, żeby ktoś zainwestował, to warto odczekać, tak jak tu karty sugerują, te 4 miesiące, niż od razu przy pierwszych jakichś odłożonych pieniądzach decydować, bo wybierzecie coś, co nie będzie możliwe na Wasze możliwości i też nie będzie to coś dla Was produktywnego, fajnego, z czego byście chcieli korzystać. Zobaczymy, jak tu będzie przedstawiać się dla Was praca, łącznie z edukacją. Zobaczymy. Na pewno tutaj widać, że w pracy osiągniecie swój cel, czyli osoby, które starają się o to, żeby podnieść kwalifikacje, żeby osiągnąć wyznaczony cel, osiągnąć coś wyższego, ambicje spełnić bądź dostać lepsze stanowisko, to jest to dobry miesiąc, dobry czas i warto nawet o to powalczyć, nawet jeśli ktoś Wam tego nie proponuje, to warto po prostu zaproponować komuś taką prośbę wystosować, dlatego że karty pokazują, że macie sprzyjający czas na to i ktoś Was doceni i ma możliwości, żeby podnieść Wam nie tylko stawki finansowe, ale kwalifikacje. Więc również jeśli się uczycie, to Wasze kwalifikacje zostaną też docenione. Jeśli chodzi dalej o pracę, to tutaj związane jest z tym, żeby zwrócić uwagę na ten rozwój, dlatego że praca, którą będziecie wykonywać, już jak dostaniecie te lepsze stanowisko, to co będziecie chcieli już robić, chociaż niektóre osoby mogą nie chcieć nic zmieniać, to widać w karcie, że zatrzymacie się w tym rozwoju i na tym się skończą Wasze możliwości, jeśli chodzi nawet już nie tylko o ten miesiąc, ale i ten rok. Widać, że będziecie mieli dosyć, nie będziecie chcieli się uczyć, nie będziecie chcieli się rozwijać, będziecie uważali, że to, co osiągnęliście, to już jest wystarczająco dobre. I być może dla niektórych osób to będzie dobre, ale niektóre inne osoby pewnie chciałyby więcej się uczyć, więcej coś podnieść, zrealizować. To jak najbardziej jest to warte do zrealizowania, tym bardziej przy takich ładnych kartach. Widać też, że dzięki pracy będziecie mogli zrealizować cel nie tylko mieszkaniowy, ale widać związany z wyjazdem. Na pewno też praca pozwoli na to, żebyście mogli skorzystać i będzie to wyjazd przyjemnościowy, ale też będzie pokazywał, że będziecie mogli się czegoś nauczyć, więc być może to będzie jakaś delegacja z firmy, a może też z powodu waszego zainteresowania tym, co robicie, będzie tutaj potrzebny taki wyjazd, z którego skorzystacie i na pewno wpłynie to bardzo korzystnie na to, co robicie, na wasze życie. Zawsze taki wyjazd jest całą przyjemnością. Nie można tylko siedzieć w domu i patrzeć się w cztery ściany. Dobrze, i zobaczymy teraz, jak będzie z miłością. Więc zobaczymy, jak miłość u Was tutaj w kartach będzie wyglądać. Ogólnie w tygodniówce zrobiłam taką rozszerzoną, więc tutaj tak ogólnie Wam powiem w miłości na ten miesiąc. Jeśli chodzi o kobiety, tu jest pokazane, że na pewno będzie dużo romantyczności. Widać w kartach też, że potrzebujecie kontaktu. Macie brak kontaktu, brak porozumienia, brakuje Wam też takich innych spotkań, więc karty pokazują, że powinniście ze sobą więcej spędzać czasu. Zbyt mało spędzanie czasu będzie powodowało konflikty, niedogadywanie się. A przecież nie każdy tak lubi, nie wszyscy tak lubią, więc warto czasem jednak to zmienić. Tu jest pokazane, jeśli chodzi o mężczyzn ogólnie, że wkrótce wszystko pójdzie po waszym planie. Widać, że wyczyścicie się z zarzutów, czyli nie będziecie musieli się obawiać, że ktoś będzie myślał o was źle, że coś robicie nie tak, że też jeśli macie brak zaufania od strony partnerki, to widać w kartach, że na pewno nie będzie miało to już miejsca, nie będziecie musieli obawiać się takich sytuacji po prostu nie powinno być i myślę, że na pewno nie będzie. Trzeba myśleć pozytywnie, bo wtedy wiadomo, przyciąga się te pozytywne rzeczy, choć nie zawsze jest łatwo myśleć pozytywnie, to też jest długa droga. No i teraz wyciągnę kartę 50+, czyli dla osób, które skończyły pół wieku, jakieś przesłanie na ten miesiąc. Z takich ładnych kart zobaczymy, co tutaj możemy dla Was wybrać.
I tu jest pokazana kreatywność, więc jak najbardziej powinniście zwrócić uwagę na to, co tworzycie. Macie szansę, osoby, które coś tworzą, które realizują jakieś dzieła sztuki, jakieś rzeczy, które mogą sprawić przyjemność, to jak najbardziej powinny to realizować, bo widać, że ten czas nie będzie dla Was złym czasem. Możecie coś stworzyć, co nawet przyniesie w przyszłości, może nie od razu jakieś dochody, ale też uprzyjemni Wam, umili czas, też podniesie możliwości i Waszą ocenę. Teraz zobaczymy, jaką macie kartę runiczną wyroczni na ten miesiąc. Co Was tutaj, jakie możecie mieć przesłanie. I tutaj jest pokazana gwałtowna zmiana, przełamywanie ograniczeń, czyli ważne, żebyście przestali ograniczać wszystko w swoim życiu, ograniczać też kontakty, ograniczać siebie, też przełamać się do różnych spraw, nieraz czegoś się wstydzicie, boicie się gwałtownych zmian, więc tu jest pokazane, że jak najbardziej powinniście to zmienić i na pewno taka zmiana nastąpi i to będzie pozytywne dla Was, więc nie powinniście się czegoś obawiać. To wszystko, co mogłabym Wam przekazać na ten miesiąc wrzesień. Myślę, że macie dobre karty, także możecie być bardzo spokojni. Dziękuję Wam serdecznie za słuchanie, za oglądanie. I jeśli się podobało, to zapraszam, kliknij wesprzyj. To tym będziesz mogła, mógł zafundować nam pyszną kawkę. Dziękuję ślicznie.